Pyśka ma fajną cipkę, kurwa. Wchodzę i taki pierwszy komentarz na czacie, kurwa. Co za ludzie, co za kraj. Śmiech się, bo kocham twój uśmiech. Czekaj, niech przyjdzie Ezio, niech się pokłóci z Damianem, w to się wpierdolę ja i się zaczną schody, kurwa, nie? Spokojnie. Wczoraj, wczoraj wojnę miałem prawie rozwód, nie? Jak powiedziałem, że idę grać w Atlasa jeszcze. <laughs> Skoro już widzieć jej minę.
Czwartej?
O czwartej, o czwartej rano jakoś, ja mówię, kurwa, idę grać w Atlasa. Patrzę na Monikę, a tam mina taka, no kurwa, spróbuj, nie? <laughs> Kapy.
Jeszcze idę kupy trzy złote.
Eizo napisał mi, że jeszcze idzie kupę. No kurwa, to świetnie. A on chociaż w sumie szybko sra z tego co kojarzę. Graliśmy w Furdurda, to on raczej zrzuca balast i wychodzi, nawet nie wiem, czy się podciera.
Znaczy on ma inny, on ma inny sposób, bo on bierze tak papier, nie? Bierze trzy listki, tak wiesz, zwija, żeby, żeby było po prostu grubość trzech pasków i ten, i wsadza sobie w gacie i idzie, nie?
No.
On nie podciera, tylko wsadza papier.
A. I po prostu od ruchów, pośladków to w końcu się wyciera ta dupa.
No.
Już kurwa myślałem.
Takie tarcie ma, nie? I potem, potem tylko wyrzuca ten papierek.
On taki jest cwaniak właśnie. W sumie jak nie ma Ezia, to takie mądrzej ten live wydaje, nie? Że taki mądrzejszy jest live. Taki jakbyśmy naprawdę mieli I Q no minimum sześćdziesiąt, a nie z Eziem jak dwadzieścia trzy. Chyba nie mamy statku, to jest nasz statek, ale zobacz jaki ładny.
D trzy złote.
<laughs> Trzeci dzień robią to samo i chuj. Nie no, będzie dobrze, dzisiaj będzie statek, Damian obiecał.
Kurwa.
Damian, chodź ci to dam najpierw.
Ale co ty chcesz mi dać?
To, co chciałeś wziąć ode mnie, masz.
No nie, no ty chcesz się zrzucić, pierdolę cię, kurwa, się zrzucaj na statek, a nie będę ci
Masz.
Kamienia nie zbierać, nie?
ciągał.
Jesteś zła, że wąchałem ci majtki? No.
Mogłeś nie mówić.
Ojciec wpuścił jakiegoś typa, mu ufał, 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 kogoś u nas mieszkał i nagle zabrał swoją grubą świnię i uciekli. <laughs> Uciekli z chaty i chuj. No, kurwa, co mam zrobić, jak dzieciok jest, nie?
Co, za nogi i do Wisły.
Ej.
<laughs> Kurwa, to nogi do mis... Nie wierzę. A, patrz, znalazłem za pierwszym razem wodę.
Kura.
Kurwa, nie trafiłem. Nie trafiłem znowu, jakiś przyjebany jestem? Za przyjazdem, mordo.
Grzeczności nie zaprzecz.
Z grzeczności zaprzeczy, no co za chuj. Widzicie, czy tam donaty za trzy złote czytam też, za dwa złote czytam.
<laughs> Promocja, kurwa.
Kurwa, pro... za zetkę jak kiknę. <laughs> Za stówę, kurwa, za stówę to jeszcze klaszczę. <laughs> Kiedy FIFA? Jak zrobią, żebym mógł grać z Eziem i z Pevorem, kurwa. <laughs>
Ja pierdolę.
A, ale można chyba, nie? Kurwa.
To, to my we dwóch z Damianem na ciebie, kurwa. Ja, ja będę na bramce, gruby na bramce.
Kurwa. Gruby, gruby na bramę idzie. Jak
No i
jedenaście.
Pevor jest brzydki w
A
trafiłem właśnie.
skali od minus dwa do jedenastu, no według mnie w chuj jest okropny, so fucking ugly.
ja jakoś wiem, jak wrócić.
A nie wiem dlaczego, ale dziewczynom się ten idiota podoba. Nie wiem, wy kurwa oczu nie macie? A Pevor, ale ty teraz ruchasz, nie?
Cichy zawrócę weźmie moderatora pięć złotych.
Normalnie.
Nie.
Cichy, nie, nie wiem, nie wiem, nie mogę ci dać.
Ja już nie, kurwa.
<laughs> Ja już, ty, ty się już nie ruchasz, masz przerwę? <laughs> Do nowego roku. Niech kutas ostygnie. Już mnie żyła bolała na chuju. <laughs> Bo Ezio nie ma dziewczyny i właśnie dla niego potrzebujemy ładną moderatorkę. Najważniejsze, może być w chuj brzydka. Możesz być kurwa w chuj brzydka, ale czekaj, daj dokończę.
Ej! Nie może być.
Ale nie możesz być kurwa gruba.
Ale...
Boguś no siemano kolano.
Bo Ezio ma taki gust po prostu.
Pozdrowienia z Włocławka.
Tomek, bo taki ten Tomek do mnie pisze, wiesz, że też on by sobie chciał dziewczynę jakąś za dupę złapać, odbyt polizać, wiesz, taki też fetyszysta trochę, jak ty, Ezio. I ci odpisałem na tym Facebooku, jak się pytać o to lizanie odbytu, wiesz czym to się robi? Bo, bo, bo on nie wiedział, kurwa, on mi się pyta, jak, czym, no właśnie nie, kurwa.
Językiem.
Trzeba takimi suchymi piętami po odbycie jeździć i to największą przyjemność sprawia dziewczynie.
A to co tam u ciebie?
Jakbym wam zajebał z siekiery w głowę, to...
To chuj ci w dupę.
A, no w ten sposób.
Podłoga zapraszam do obejrzenia shota kama aktualnie na żywo zapraszam do obejrzenia shota kama aktualnie na żywo trzy złote.
Kurwa, ale to musi być zajebisty shot. Kurwa, stary, widziałeś shota, jak siwy obszczał ścianę? Kurwa mać, stary, rok czekałem, żeby takiego shota obejrzeć. Ja mam, kurwa, teraz taką rakietę, że nieważne co byś napisał, to i tak nie chcę druchać. Mam, mam better. Kurwa.
Jest Monia na czacie? Bo zaplusował.
Nie ma Moni na czacie. Na chuj to mówiłem, nie?
<laughs> Zróbcie szoty i zapodajcie.
Na chuj to mówiłem! <laughs> Mogłem poczekać.
<laughs>
I zmęczyłem się, kurwa, tańcząc. Cześć to?
<laughs>
Pierdolę, kurwa, tą postać. Naprawdę. Zobacz co na live. Skończyłem tańczyć i mi wróciła stamina.
Zwać Hades dwa złote.
<laughs> To się kurwa...
Łajba napławaj bucie. Do abordażu. Arr.
Radonik
Ej, a wiecie jak nazwiemy statek? Już wiem jak. Luźny zrzut.
Mi się kojarzy z twoim hobby.
Luźny drzewo. <laughs>
O, co to jest to czerwone? Zobacz tutaj. Tak jak stoję, patrz, widzisz? No kurwa, ja, jak ja to widzę, a wy nie?
No to jest białe, kurwa.
No nie ma!
Jest kurwa czerwone, mówię wam!
Ty jesteś daltonistą.
Z- Nie dalton jest, tylko downem jest.
Ale zobaczcie na live, teraz to było idealnie widać. Jest piętnaście sekund, dawać.
To słońce.
Ludzie piszą...
<laughs>
No jak kurwa... Skibidi.
Ajt, ajt.
Ej. No patrz, jak to blisko jest, to idzie dotknąć!
Ej,
Zobacz na lewo, widzisz?
Idzie dotknąć.
Widzisz ten, widzisz ten archipelag?
Robisz trzy.
Jo jebie! Rekin kilometrowy! <laughs> Jaki on jest wielki! On jest największy!
Mi samo wyjebało.
Nie, znowu. <laughs> To ma kurwa pecha. A znowu chyba opuszczałem.
Nie, jestem, o co wam chodzi?
Ale O B S-a się wykurwiło.
A tak, O B S-a to tak, ale już jest połączone ponownie. Na cały czas się chujem bawię, nie wiem po co. A myłem go. W zlewie.
<laughs>
Pierdolę. To ja nie umyłeś.
<laughs> Nie, ja robię tak, że kładę chuja w zlewie, tak pach i wyczyszczony.
Z szczoteczką do zębów, ma taką specjalną do...
Ja chuj... Stary, ja chuja, chuja myję częściej w zlewie niż zęby, kurwa, no to więc jest.
A woskujesz czy nie?
<laughs> Tak, normalnie. A tak bym chciał teraz tak coś robię, tak o i tak i songo. I chuj, se latam po pokoju, rzucam fireballa. Tak bym chciał, ale no nie mam tak. Bo gram kurwa dwadzieścia pięć sekund opóźnienia. No i chuj. No i chuj.
W rozwoju? Statek widmo! Statek widmo!
No kurwa, kto jest cofnięty w rozmowie? Statek widmo, statek widmo. <laughs> Panie kapitanie, tam jest statek widmo!
Ale nie śmiej się ze mnie.
Chciałem zadać pytanie. A że próbowałeś swojej spermy?
Spinek, nie podpływaj tam, to cię rozpierdoli jeden złoty.
Nie, nigdy.
Nigdy?
U.
Nie.
Czemu nie próbowałeś?
Nie wiem, nie wpadłem na ten pomysł jeszcze. Ale dzięki za podsunięcie go.
To ktoś się wyjebał, kto?
Jak byłem w czwartej podstawówce, że pierwszy raz konia zrobiłem, byłem ciekawy, co to jest. To na język nałożyłem, mówię, kurwa, ale gówno słone. Nie, że duże, tylko taką kropkę. Ciekawe, od tego czasu już nigdy.
Ten wilk już umiera!
No to...
To dobrze. O chuj ci chodzi.
No tak, jakby żył...
Ale ja też!
A! O kurwa, mi zajebał. Wow! No. Tu chłop śpi, kurwa! O kurwa, po cztery to bije.
Kurwa, trzy strzały mam, czekaj.
Kurwa!
Muszę iść dorobić nowe. Milion idę do was.
Dobra, ja mu nic nie robię. Kurwa, drugi! Pomocy!
Ja pierdolę.
Kurwa!
Dobra, wypierdalaj z tym.
<laughs>
Kurwa mnie to, że my musimy stać na zimnie, a oni sobie smacznie śpią.
I teraz wa- no.
Patrz, kurwa.
No idź tam upoluj przy ten, bo tam jakieś te wiewiórki śmigały.
Nie.
Ja ich nie stał tak na
Mogę wam potańczyć jak chcecie.
Mm.
Ej, ja już nie mam czym dobijać.
Ja ci mogę zajebać, o tak.
Ała, kurwa.
O
Co ty tak
Ała!
kurwa.
wszystkich spizgał? To jest?
O, jest skrzynka. Stój, daj, po, daj mi zalukać.
O kurwa! I nic mi nie dacie z tego!
Nie bierz. Nie bierz nic.
Chuj. Patrz, kurwa, to jest wszystko!
Wzięliście to?
<laughs> Zbuduję ze statek! Wszystko tam jest, tam jest kurwa wszystko na statek! To jest kurwa wszystko na statek!
Co to nie jest? Co to jest?
To jest kurwa wszystko! <laughs>
Jak, jak to jak
Trzy dni, kurwa! Trzy dni! I wejdę na swoją łajbę i powiem moja!
No wszystko to było.
<laughs>
Ten założył wszystko na siebie, oddawaj kurwa to.
A, a ja kurwa muszę też coś mieć, zróbmy tak, żeby nie było nam wszystkim zimno, a nie tylko mu.
Ja jestem piratem.
Kurwa, podziel się, kurwo.
Jesteś kurwą.
Nie.
Jesteś kurwą.
Jesteś kurwą.
Damian się nie podzielił, jak jestem
Przesuń się!
Bierzcie te itemy wszystkie, co tam są na statek.
piratem.
Tak, ale no, on pęknie, jak założymy to wszystko na statek.
Masz. <laughs> Pęknie.
<laughs> Jak bańka, kurwa. Daj mi kurwa coś z tego ciepłego ubrania. Byle co, jedną rzecz, ciepłą.
Ale to nie jest cie... to nie jest ciepłe, mi zimno w chuj w tym.
Mhm, tak.
<laughs>
Tak.
Tak, kurwa mać.
To daje armor.
Damian, da, Damian mu wyjebę, wyjebę moja chuj. Dwa razy chodził.
Wszystkie na klatę sobie wziąć i idziesz tutaj, tak? Dobra.
Nie, Ezio też wziął pół.
Odpływam, pierdolę, kurwa.
No, nie!
Nie gram.
Idziesz tu na nas, czy kurwa ty masz zamiar przesiedzieć?
Rudy.
Idę.
A gdzie chcesz to budować?
Właśnie tam płynę, wiesz?
I teraz będziemy mieli statek, się wyrobimy na czas.
Ale, ale coś kurwa nie chce płynąć teraz. Rudy, może z buta pójdziesz, co?
Czemu nie możemy tu wybudować tych doków takich jak tam są?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć? Jak mnie wkurwiasz, Eizo, takimi pytaniami. Czemu nie możemy, czemu tamto?
To daj doki, kurwa.
Skąd mam wiedzieć, czemu nie możemy?
To czemu nie spróbujesz, kurwa?
No, nie, w ogóle nie próbowałem. Za... Dobra, kurwa.
No nie strzelaj do mnie psopato!
Jeszcze raz, kurwa, zadasz takie głupie pytanie, to cię zapierdolę.
No wybudowali tam, kurwa, to widać się da.
Gdzie?
Jak mnie boli twoja głupota, to nawet sobie z tego sprawy nie zdajesz.
A czemu, czemu nie przepłynąłeś nic?
<laughs> Nie gram z nimi, kurwa.
Kurwa, co się stanęło? Opowiadajcie. Czekaj, co to jest? Demolish in the... Oj, chuj, wyjebałem się. Ej! <laughs> Nie! Nie, kurwa! Ej, cio, a ty jakie masz rzeczy?
No to samo, co ja ma.
A niech to powie na głos.
To samo co no.
Kurwa, to czemu ja nie mam? To skąd ty to masz?
A powiedz, a powiedz jeszcze, bo on się pytał, czy ci zimno w tym. Powiedziałeś, że zimno w chuj, a teraz powiedz prawdę.
No zimno w chuj, no płynę, no.
No mi, mi nie jest zimno. Nie wiem, chcecie, to mogę zaraz ten, skończymy live'a. Yy, pójdziecie spać, ja rozpierdolę wszystko, co mieliśmy.
Nie, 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 panie kapitanie.
I o szesnastej kto wstanie pierwszy, na, kurwa, napierdala znowu tej temy. I zobaczymy, czy, czy będziesz szanował, czy nie.
Nie, nie, nie. Nie rozumiem, o co cię... Ej, zio, kurwa, zaczniesz szanować kurwa itemy, czy nie?
Ty wypierdalasz siekiery, kurwa, na prawo i lewo.
<laughs> On do mnie napierdala petardami, idiota, widzisz to?
Po chuj, po chuj ty, kurwa, go straszysz tam.
Ja go nie chciałem uderzyć! Łe, ale mi zajebał. <laughs> Jak w Energylandii się czuję, kurwa. No i chuj, pudło śmieciu. Oj chuj. <laughs>
<laughs> W rogu.
No kurwa, czemu? To jest rekin! <laughs> Teraz tak, jest druga opcja, dawajcie mi kurwa pierdolone narzędzia. Ja najebię sobie tego pierdolonego w pizdę drzewa i sobie postawię swój mały pierdolony dok i sobie z tym małym pierdolonym doku kurwa wybuduję pierdolony mały statek.
Common Large.
I ja mam swoje, daj zbuduję moje kurwa, postawimy ten jebany statek i wypierdalamy. I jak to zrobimy, to będziemy mie- mieli pojęcie, co robić dalej, bo ja zaczynam się wkurwiać. To już nie jest śmieszne, tylko tragiczne i dość do tego jeszcze mi kurwa babole z nosa lecą. Zaraz kurwy nędzy dostanę. Gdzie jest kurwa Edzio?
No na kurwa drewno.
Daj mi kurwa tej pierdolony kurwa. Ja się wkurwiłem jak chuj.
To może nas namierzył po prostu.
No co to kurwa Makowski jest do chuja, żeby was namierzał. Do chuja. Teraz mnie wilk zabija. Ej, że ci kurwa matka zdechła, ty kurwo jebana! W chlorzu! Pierdolę.
Ale czemu to do nas ten? Jak my przecież nie strzelaliśmy w to.
Nie wiem, to z wilkami mi się wydaje, że kurwa w klasy grą. No jakoś kurwa statek jednak olał tego wilka. Może się kurwa nie lubili.
<laughs> Może akurat ten to był kurwa winny pieniądze im.
No. Skąd ty żeś kurwo przypłynął? Wiemy kurwa. Po trzech dniach jebanych. Po trzech pierdolonych dniach kurwa shipyard jebany. Wybudowałem go kurwa!